Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trwając w oczekiwaniu na Boże Narodzenie w tym Adwencie, Kościół nam daje dzisiaj do wysłuchania Ewangelię według świętego Łukasza, opisującą zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie. Historia, którą bardzo dobrze znamy i która jest nam także i bardzo bliska. Otóż Archanioł Gabriel przychodzi z informacją do Maryi, że wolą Boga jest to, aby urodziła jego syna, Jezusa Chrystusa, oczekiwanego Mesjasza. I ten Archanioł prowadzi z Maryją dialog, wypowiadając do niej proste słowa wyjaśnienia. Chciałbym, abyśmy się zatrzymali chwilę na jednym zdaniu, które wypowiada Archanioł do Maryi, a mianowicie mówi: znalazłaś łaskę u Boga. Zatrzymanie nad tym zdaniem jest bardzo nam potrzebne, dlatego żebyśmy zrozumieli też nastawienie Boga do nas, nie tylko do Maryi, ale także i do nas. Znalazłaś łaskę u Boga to jest zdanie, które próbuje wyjaśnić też tajemnicę Bożej obecności w życiu człowieka. W tej historii zwiastowania jest Bóg obecny, który czasami może nam gdzieś umknąć niespodziewanie. Kiedy zwracamy uwagę na Maryję, kiedy zwracamy uwagę na Archanioła, możemy nie zauważyć tego, że Archanioł jest wysłannikiem od Boga. Że łaska, o której mówi Archanioł, jest przede wszystkim pierwszym działaniem Boga w stosunku do człowieka. To Bóg obdarza łaską człowieka. A po drugie, łaska, o której mówi Archanioł, jest darem Bożym. Czyli wszystkie poczynania Maryi w jej życiu, one są poprzedzone łaską Boga. Bóg już ją uzdalnia do tego, aby żyła w Jego łasce, aby odpowiadała też na Jego wolę, ale też, żeby jej błogosławić. Podobnie jest w naszym życiu. Bóg cały czas jest obecny ze swoją łaską i tą łaską nas obdarza. Chciejmy zauważyć to Boże działanie w naszym życiu i chciejmy dobrze korzystać z tej łaski. Żeby dobrze korzystać, trzeba być także i świadomym tego, że Bóg jest wobec nas życzliwy, bo na tym właśnie to polega. Bóg okazuje swoją łaskę Maryi, okazuje swoją łaskę mi, dlatego że jest mi życzliwy, że jest łaskawy, że jest pełen miłości i miłosierdzia. Obyśmy potrafili tą prawdą żyć każdego dnia.